Siemanko, witam w kolejnym odcinku Terrarii i w tym odcinku zawalczymy sobie z Queen of Light? Zapomniałem, jak się boss nazywa, serio. No, zawalczymy sobie z nią, chyba Queen of Light, coś takiego. Nie, Light Empress, o, Light Empress. I z nią się walczy na Hallow w nocy albo w dzień. Ja zawalczę w nocy, bo ponoć w dzień każdy jej atak to jest insta-kill, więc wolałbym sobie tego oszczędzić. A i poza tym zrobiłem sobie te akcesoria, które chciałem i tak dalej. No i co? I możemy spróbować. Tylko chyba musimy wypuścić i to zabić właśnie. Empress of Light. Zobaczymy, jak pójdzie, co jest. Jeszcze jej nie znam ataków, bo niby już jest dosyć długo po tym update'cie, ale sobie nic nie spoilerowałem tej walki z bossem. Znaczy, wiem, że wszystkiego na pewno muszę unikać. Czy to mnie wszystko bije? Nie, ja wam powiem, że coś czuję, że ten boss będzie robiony po Moonlordzie, bo coś nie widzę mojego zwycięstwa. Na pewno nie, nie. Nie, serio, wydaje mi się za trudna. To jest... Jak macie niektóre mody, to ten boss by był w modzie jako post-Moonlordowy boss według mnie. Nie, nie, dobra, nie dam rady. Za słaby jestem na nią. Czyli mamy trochę kontentu po Moonlordzie, jakby nie patrzeć. Bo tam rozumiem, że... Czy nie, no to wydaje mi się po prostu za trudna ta walka. Pobawimy się z nią po Moonlordzie na spokojnie. Nie ma co się spieszyć. Tu parę rzeczy muszę sprzedać, bo się nie mieszczą. Ok. Sprzedamy to i tutaj. Pyk, pyk, pyk. No to co? Próbujemy załatwić Duke'a Fishrona w takim razie, skoro z Empress of Light się nie udało. Zawsze możemy spróbować z Duke'em.
No ale chyba nie ma sensu czekać na dzień z tym, więc zacznę już z nim walczyć, tylko się zbufuję. <coughs> I tu coś próbujemy zaatakować. O, żółwik. Dobra, i próbujemy. No złap się, dawaj. Jest, dobra. No, całkiem inny damage, inna walka. Mu przynajmniej coś widzę, że mu coś bije. A jak było z Tom, to w ogóle nie widziałem, że mu coś bije. Jej, przepraszam, bo to jest Empress. Cesarzowa światła, a nie cesarz. No, a Duke'owi robimy przyzwoity damage. Musiałem się podrapać, bo zaswędział mnie nos. Duke'owi robimy no przyzwoity damage. Zaraz zejdzie mu połowa HP. Mamy praktycznie przez większość walki całe. Jeszcze jak nam zabraknie, to szybko się możemy wyleczyć naszymi wampirzymi nożami. W sumie jest taka umiejętność Dio na odległość, więc całkiem spoko. Wyssanie krwi i leczenie. Bo wnioskuję po animacji, że wyssamy jakby celowi krew i ta krew do nas wraca. No popatrzcie. No. Tak to wygląda. No i mamy całkiem spoko damage. Na nim nie powinno być problemów. Z niego też jest pewna broń, którą chciałbym dostać. I na pewno też chciałbym dostać jego skrzydełka, bo są jedne z lepszych skrzydeł w grze. Jakby nie patrzeć. Nie wiem, czy musimy z nim walczyć na oceanie, żeby nie był jakiś rozłoszczony, ale wolę się trzymać tego oceanu na wszelki wypadek, bo tak szczerze to nie pamiętam, czy jest rozwścieczony, czy nie, kiedy z niego wyjdziemy. Wiem na pewno, że takie bossy jak Queen Bee i Plantera bardzo się zmieniają, jak wychodzimy z ich biomu, czyli dżungli. Więcej szarżują i takie tam. I Duke Fishron się wkurzył. No i tak naprawdę teraz się zaczyna najcięższa i najkrótsza faza jego walki. Bo często, znaczy możemy niby patrzeć na te oczy, gdzie są, ale nie zawsze tam zdążymy zaatakować w stronę czas. Ale widzę, że już tutaj ginie. Chyba. No dawaj, zgiń, zgiń. Dobra, super, zginął. Tutaj zbieram rzeczy z niego.
I skrzydełka i broń, please. No, ani to, ani to. A ja będę musiał pofarmić Truffle Worma, żeby znowu z nim zawalczyć, co mi się za bardzo nie podoba. Bo rzadko się spawni ten mob, nie będę ukrywał. Ale za to mamy mountak, na którym możemy latać. Jak on wygląda bez barwników. Lepiej według mnie. I golem. A, zdejmę wszystkie barwniki. To jest mount z Wall of Flesh. I to chyba jest Master Mode Exclusive albo Expert, no już nie pamiętam. Tsunami nam niestety niepotrzebne, czyli dajemy to tutaj. Wierzchowiec tutaj i relik na dach, tylko chyba nam się nie zmieści. Na pewno nam się nie zmieści. Czyli może zacznę tutaj układać w domku. No chyba tak. Całkiem ładnie to wygląda. Parę bossów jeszcze się tu zmieści. Więc na chillku. I co teraz mógłbym porobić? Mamy 7 minut odcinka. Spodziewałem się, że walka z Duke'iem zajmie trochę więcej. Z Empress of Light nie mam co startować. Może pobawimy się w Blood Moona. Spróbuję wysamonować Blood Nautilusa, czyli nowego bossa, który dodaje Blood Moon. Znaczy, który Blood Moon nie dodaje tego bossa bardziej. Czy no ten boss jest tylko, możemy go wyłowić podczas Blood Moona, ale dodany został wersja 1.4. Oni raczej mi tu nie zaszkodzą, jak będę tu stał, chyba. Więc ja już zajmę się łowieniem, myślę. Jedyne co to te latające oczka mogą mi przeszkodzić w większym stopniu. Dobra, próbujemy łowić. To nie jest to, co chciałem, ale to jest też nowy przeciwnik. Hemogoblin Shark, czyli hemogobliński rekin. Po prostu. Mam nadzieję, że nie będzie z nim większych problemów, ale widzę, że a już się dzień zaczął, dlatego uciekł. No to wybijemy tylko tych.
I co? I lecimy dalej. Tutaj jej sprzedam to. <coughs> Nie spodziewałem się, że tak szybko ta noc się skończy, niestety. Co teraz? Wiecie co, ja zrobię cięcie i poszukam tego Truffle Worma i zawalczymy jeszcze raz po prostu z Duke'iem, więc cięcie. Siemanko, witam po cięciu. Nafarmiłem tylko dwa te Truffle Wormy, robaki truflowe, bo jest późno, te robaki w ogóle mi się nie chcą spełnić. Te dwa farmiłem tak na pewno ponad pół godziny, bo żadnej farmy nie mam, tak naprawdę próbowałem w tym biomie farmić. Może w tym było lepiej, albo w tym, ale no nie chciałem się tam iść. Więc męczyłem się pół godziny tam. No więc zabiję jeszcze dwa razy Duke'a i skończę odcinek. A resztę po farmie poza nagraniem pewnie. Tych Duke'ów, jak mi nie wydropnie z tych dwóch, co chcę. Dobra, jest jeden. Tylko może bufki sobie zarzucę. I spawamy go. Myślałem, że Duke będzie większym problemem. Czy niby on jest chyba bossem przedgolemowym, ale Terrablade'a możemy mieć tak naprawdę po jednym bossie mechanicznym. Bo już po jednym bossie mechanicznym może nam się trafić zaćmienie słońca. No mi się akurat pechowo nie trafiło i musiałem użyć tabliczki. No ale jeśli mamy szczęście bądź nieszczęście, to się nam pojawi tak po którymś mechanicznym bossie zaćmienie słońca. I jak nam się uda zabić dwa Motrony i akurat nam dropną dwa Broken Hero Swordy, to wtedy możemy mieć Terrablade właśnie. A wampirze noże no to są poplanterowe bronie, a Duke Fishron albo jest po mechanicznych, albo po planterze, już nie pamiętam. Raczej nie jest przed mechanicznymi, chociaż mogę się mylić. To jest bardzo prawdopodobne, że się mylę, ale To jest tak, wiecie, 50 na 50. Wszystko możemy w sumie porównać do 50 na 50, albo mamy rację, albo nie. I to jest w sumie super. Ewentualnie możemy spytać się magiczną kulę, co o tym sądzi, jak taką mamy. Czyli tu mi blokuje wszystkie obrażenia? O 45? Czy jak dostanę, to się wyłącza na ileś? Nie wiem, cały czas to jest super. A nie, zmniejsza się na 15 i po chwili się zwiększa na 30. I potem pewnie na te i potem na 45. Ciekawe, czy może więcej. Tak patrzę na tą ikonkę, czy się zmienia, ale się nie zmienia, więc chyba 45 to jest maksimum. No spoko efekt. Nie powiem. Jak ja nienawidzę tej fazy. Jak nam źle pójdzie ta faza, to możemy całą walkę tak naprawdę przegrać, czego jestem bliski teraz. No i przegrałem walkę, nie wierzę. Ta jedna faza potrafi nas tak bardzo wydymać, że to jest strach. No a cóż, jeszcze raz zawalczę z Duke'iem. Tylko najpierw do piguły, żeby się szybko wyleczyć. Teraz tutaj, szybko tam. I mam nadzieję, że ta druga walka chociaż wyjdzie. Czy jedna wygrana była i by poszło o wiele łatwiej. Nie wiem, dlaczego tak to wyszło tym razem. No i to chyba 45 jest max. Tak mi się wydaje. A może jak stanę, będzie więcej? Chyba nie. A i bym zmienił na talizman mitów może tym razem. Dobra, i łowimy. Przynajmniej przy ładnej scenerii będziemy walczyć. Dobra, go. Mam nadzieję, że teraz pójdzie bez żadnych komplikacji. Taki jak ten duch tutaj i czemu moje skrzydła tak mało latają. Znaczy właśnie z Duke'iem jest ten problem, że jak musimy zejść na ziemię, żeby odnowić sobie czas skrzydeł, to strasznie zwalniamy i Duke wtedy dużo nadrabia, można dużo damage'a zadać i tak dalej. To jest głupie.
I albo mi się wydawało, albo nam krwawienie nałożył. A krwawienie to w żadnym wypadku nie jest fajny efekt, żeby na sobie go mieć. Trochę się pobawię teraz tutaj jeszcze tymi nożykami. Terra Blade. Ciekawe jak mi pójdzie walka z Moonlordem już teraz. Znaczy do Moonlorda jeszcze trochę nam brakuje i jeszcze będziemy mieli na pewno dwie bronie z eventów lunarnych. Chyba by się przetłumaczyło na księżycowe eventy, ale nie jestem pewny. A co ja robię? Teraz się muszę wyleczyć dużo z Duke'a, zanim wejdzie w tą swoją ostatnią fazę, bo mnie zje w tej ostatniej fazie. Już mnie zjada. Nie, on mnie zabije znowu, coś czuję. Czemu za pierwszym razem poszło tak dobrze? RNG chyba było po naszej stronie. No patrzcie, teraz z nami robi co chce. Albo ja źle unikam, to też może być. No, pewnie tak, pewnie to moja wina wszystko. Dobra, dobra, chyba to nie mamy, kurde! Książę Rybok, jak ja go nienawidzę. No to co, ja wam dziękuję za uwagę. Poza odcinkiem spróbuję go trochę pofarmić i będę farmił, dopóki mi nie wydropią te rzeczy, które chcę. Siemka.